Cześć, jestem Zaqu i witam was w pierwszym odcinku z naszej serii Przygody z Minecraft. Kolejny render mapy. I kolejny las, kolejna puszcza. No, będzie ciekawie. Tak mi się wydaje. Co się okaże. Szczerze to... Tak, zanim ja wrzucę ten odcinek, to... Pewnie to już nie będzie nowością, ale jak dla mnie ten rodzaj drzewa jest nowością. W sumie widziałem go już na poprzednich renderach mapy, ale... O, god damn it. Okej. Nie będę tego mówił, bo nie chcę tego powiedzieć tak wcześnie. No bo jestem zmuszony, że na razie, z tego co widzę, jeśli to oczywiście będzie takie urodzajne, jak mi się już wydaje z daleka, że się tutaj osiedlimy. Kurczę. Ciekawy dosyć. Noc, tak. Od razu jest noc. Ja mam chyba włączony tak na razie pokojowy. Pierwszą noc prześpimy na pokojowym, <clears throat> bo zrenderowałem mapę i jakby poszedłem sobie zrobić herbatkę. A wiadomo, to nie jest ani multiplayer, ani nic i zamiast wyjść z serwa to... Boże, serwa. Ze świata to ja nacisnąłem tylko escape i po prostu o. A tu świat dalej płynie. Niestety. No trudno. Pierwsza noc będzie troszeczkę nudniejsza. Ale to się wszystko jeszcze okaże. Nakopiemy trochę drewna. Żeby było, nakopiemy. Urąbiemy. Co do planów tego let's playa, to będzie to na 99% czysty survival. Żadnych wątków fabularnych. Niczego. W sumie miałem nie nagrywać Minecrafta, ale z racji tego, że jakoś polepszyły mi się warunki do tego, przypadkowo nacisnąłem, to postanowiłem nagrać coś. Myślę, że ta seria nie będzie jakoś tak zbytnio długa, bo mam w planie nakręcić multiplayer z Czudzą. No właśnie, Czudzę. No to Czudza już kto oglądał tam jego Need for Speeda, to już chyba ktokolwiek go poznał. Ale no No niekoniecznie wszyscy. Niekoniecznie wszyscy się muszą interesować Need for Speedem. Właśnie, a propos Need for Speeda, też go miałem nagrywać, tylko że ja miałem nagrywać Most Wanteda. Ale z uwagi na to, że jest to ta sama, nie dość, że kategoria gier, to jeszcze seria. No to pomyślałem, że wielu z was musiałby rezygnować z jednej z nich i wybierać spośród. Więc <clears throat> to chyba by nie miało najmniejszego sensu. Tak nakopię tego tak, żeby było urąbie. Żeby było w miarę na kilka narzędzi. Patyków. Nakopię tylko troszeczkę... O, jabłuszko. Cobblestone'a. I coś tu porobimy. Okej. Wszystko? Wszystko. Od razu na początek sobie stworzymy workbencha, żeby od razu był. <clears throat> Przyjaciel nasz mały. I teraz tak. Nienawidzę drewnianych narzędzi, dlatego jak ja ukopię troszeczkę cobblestone'a, to od razu wyrzucam ten kilo, więc nie plujcie się o to do mnie. Wiem, że to jest troszeczkę głupie, a już taki mam styl. Cobblestone, hura! Jestem z tego niezmiernie zadowolony. Moja wizja na ten odcinek jest króciutka. 20-30 minut. Żeby obczaić na razie tu to, co zobaczyłem, czyli te jaskinie, te góry wręcz. Obejdziemy je praktycznie z każdej strony. Zobaczymy, co jest, czy jest tam jakiś system jaskiń, systemy, bo to jeden na tyle mam, no to chyba nie będzie jakieś tam duże osiągnięcie. No jeśli tam cokolwiek będzie więcej tego, no to może i tutaj już się zatrzymamy. Stworzymy sobie od razu 2 plus jedną łopatę. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. Fuck. Ciach. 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 Okej. Mam taki zwyczaj, że zostawiam workbencha tam, skąd przyszedłem, żeby potem nie chodzić 15 razy, kiedy już... Znaczy, to jest tak na razie tylko na początku. Na początku, kiedy szukam czegoś, jakiejś miejscówki takiej, żeby się nie wracać 15 razy, no bo tak czasami się dzieje, że <clears throat> ktoś otacza kilkanaście razy jedno miejsce, bo nie wie, gdzie się siedlić, albo... O. Właśnie. Ja sobie zabiję te trzy owce na łóżko, ale nie będę chyba ich używał najpierw z początku, z uwagi na to, iż po prostu światełko. Lawa. Już myślałem, że coś tam naprawdę może być.
Aha, to lawa. Słuchajcie. Ciekawe, naprawdę. Ciekawy jest ten odgłos. Na czym to skończyłem? Dobra, nie pamiętam. Ale teraz przejdę do tego, jakiego miejsca szukam. Szukam miejsca albo jakaś równina, na której spokojnie mogę wybudować coś, co ja chcę wybudować, lub ała. Lub po prostu takie miejsce, taka góra, gdzie będę się mógł spokojnie wkopać i też wybudować tam cokolwiek, co ja będę chciał. Nie szukam takiego miejsca, gdzie już na siłę się muszę osiedlać, bo przykładowo mam dostęp do wielkiego zbiornika wodnego. Nie muszę mieć, bo bardzo lubię tworzyć wodospady. Wręcz. Jeśli widzicie to GG, to się nie przejmujcie. Jeśli nie widzicie, to też się nie przejmujcie. Okej. Tutaj nieraz jak widzę właśnie takie coś, to od razu bym wam powiedział, że jeśli bym był chociaż na poziomie easy, to tu na 90% według mnie pojawiłby się zombiak. No tutaj z powierzchni się szybciej kopie. Bodajże. Tylko trzeba stać na czymś. Za dużo tego nie było. No ale trudno. O, trzeba stąd wyjść. Obejdę, tak jak mówiłem, to z każdej strony się postaram. O, nie stworzyłem sobie mieczyka. I chyba to jednak będę musiał zrobić, bo troszeczkę ręka mnie waha. Kurczę, nie zrobiłem sobie patyków. Ale to jest najmniejszy problem. Największy problem jest taki, żebym cokolwiek tutaj mógł znaleźć. <clears throat> Bo jak nie znajdę nic, no to może być kiepsko. No dobra. Nie zobaczyłem, która była godzina, jak zaczynałem nagrywać, ale tak około mniej więcej będę miał to wyczucie. Coś tu jest? Jest taki poddaszek. Tu gdyby nie było tamtych gór, albo gdybym był już na trybie ze spawnem mobów, to prawdopodobnie bym się tam schował. Ała. No ale skoro nie jestem, no to nie muszę. Nie mam nożyczek, bo nie mam z czego ich stworzyć. A krowę też zabijemy. Będziemy potem mieli co jeść, bo jak się dzień zrobi, dzień powstanie, się tak wyrażę, to dobra, więcej ich nie będę zabijał, potem się okaże, że ich nie będzie więcej. Niech się rozmnażają. Cóż to takiego?
Okej. To może być ciekawe. Aha, tu była góra. No tak, jakby nie było góry, to już bym znając życie leżał. No zejdziemy tam, zobaczymy. W miarę muszę sobie wyjście stworzyć szybkie. Mam węgiel, mam węgiel. Stworzę jeszcze parę patyków. Desek, kij. Przydadzą się pochodnie. W sumie powinienem już go wyrzucić, bo taki jest mój zwyczaj, że wyrzucam drewniane rzeczy. Okej. Okej. Więc teraz zrobimy tak. Pójdziemy w dół. Wykopię najpierw węgiel. Pójdziemy w dół, jeśli tam będzie coś większego, to jednak włączę ten poziom easy lub normalny, żeby było ciekawiej. W tej jaskini, bo nie podróżujemy po dniu, na górze, na podwórku, na polu, na świeżym powietrzu. I nie będzie mi to tak aż przeszkadzało, że z każdej strony coś na mnie wyskoczy, a ja nie będę wiedział, <clears throat> co mam zrobić w takiej sytuacji. Bo, tak jak powiedziałem, za szybko ta noc nastąpiła. Przez moją głupią herbatkę. Okej. Dzień jest. Ciach. Ciach. I jedziemy w dół. Nic, nic, nic. Wow. Jest taka kanciapa. Miałem to obudować, ale... Schody królewskie sobie stworzę. Łaho, a tam nic nie ma? Nic. Dobra. Czasami to jest taka ulga, jak widzisz tylko, że to jest bardziej ulga, jak ta jaskinia jest jakaś większa. Idziesz sobie po świecie. Spotykasz miejscówkę, taką, jakiś system jaskiń, który jest naprawdę taki głęboki. I nagle patrzysz, a tu po prostu rozwidlenie w dwa, trzy kierunki i w który kierunek nie wejdziesz, to rozwidlenie w kolejne kierunki. Wejdę na górę, zobaczę, bo tam coś tak bardziej obiecujące było wcześniej. Coś tam widziałem. Dobra, to jest nasza puszcza. Jaskinia, o. Coś tam jest.
Fajny teren. Wyrównałbym tam, ale to... <clears throat> To jest na razie tak z góry patrzone, tam pewnie kawałeczek i dalej już się tam coś innego będzie. Miałem iść tam, ale z uwagi na to, że i tak mam obejść te góry, więc skoczymy to pełnym slajdem, pełnym obiegiem. Okej, świnki. Świnki, świnki. Bardziej lubię mięso ze świń niż z krów. No ale krowami się też muszę zadowolić. Niestety takie życie. Łaho. Łaho, jestem ninja. Gdzie idziesz, krowo? Ty krowo głupia. Łaho. Zabiję cię. Ciebie też. O, dobra krowa. Dobra krowa. O, biedna krowa. Biedna krowa. A to nie mój problem. Tylko jej. Okej. O, i zrobię to, co ja najbardziej lubię, jeśli chodzi o skórę. Łaha. Uwielbiam buty. Po prostu uwielbiam. Od razu sobie nałożę. Aha, właśnie coś się działo z moim skinem. Nie wiem, czy to wina... Nie wiem, czego to jest ogólnie wina. No ale... Postaram się na kolejne odcinki. Spider. Nie jest Spider, ale z racji tego, że wiem, że on mnie nie atakuje, to się czuję bezpiecznie. O, no nie no, już miałem nadzieję, że tu coś jest. To powinno być jakiś zbiornik. O! <clears throat> Cześć zombie. O, man. No, jak uciekasz, to uciekaj. <clears throat> Węgla nigdy nie za dużo. A jak trzeba, to go brakuje. To jest właśnie problem. Dobra, tu sobie poznaczę pochodnie, że tam muszę iść. Tu też obejdę, muszę coś zjeść. Ja zjem sobie to jedno jabłuszko. One apple. Zresztą mięso pod świnie też. Chcę być w pełni zdrowym. Jeden pojazd. O, bagna. Ekstra. O, czanki się nie zładowały. No nic. Powiem wam, że jest to naprawdę epickie, ciekawe miejsce. Bagna, drzewa, drzewa, wielki zbiornik, którego i tak nie potrzebowałem. I tak stworzę jakieś jezioro, wodospad, który zleje się do tego. Bo coś tak właśnie czuję już, że się tutaj jednego siedlę. O! Drzewo, to jest takie drzewo jak na niektórych filmach. Ktoś musi wyjść na jakąś górę, gdyż z drzewa musi pobrać próbkę czegoś i zdobyć coś. Z tego drzewa musi coś osiągnąć. A to jest strażnik tego drzewa i musisz dać zagadkę, aby móc nawet dotknąć tego drzewa.
Wiem, zmyślam. Nie, nie zmyślam, naprawdę. Nie jeden taki film oglądałem. Okej, wyszedłem tutaj. Nie wiedzieć czemu. Nie wiedzieć po co. Aha, zombiaka szukałem. Teraz znowu zgubiłem tą dziurę. Ok. Fuck. Jestem z powrotem. <clears throat> Mam nadzieję, że on tutaj poszedł. Cześć. Co u ciebie? No musisz tak do mnie iść. Niegrzeczny zombiak. Zaświecę wam. Nic nie ma. Chyba. Że dalej się nie będę wkopywał, bo nie będę wam kopał odcinka. Weźcie się czanki, znajdujcie. Ciach, ciach, ciach. Fara. Jak mam pewien normalny, dobra. Nie przepadam z dalekim, bo właśnie daleki powoduje to... Najwolniej się czanki ładują. Daleko się widzi, ale dalej się czanki ładują. Okej. Nie spotkałem żadnej świni. Więc to jest... A spotkałem dużo owiec, więc to jest jakby nowość w moim jakby, nazwałbym to życiu. Wiem, tam miałem iść, tam zaraz pójdę. Po prostu chciałem zejść. Widzę, że to będzie dużo zwiedzania. Na pewno w pierwsze odcinki coś tu pozwiedzamy, węgiel. Nie przypuszczę okazji, bo naprawdę przypadam za węglem. Niezmiernie. Łoman. Tak. Czuję to. Po prostu tu będziemy tyle zwiedzać, że po prostu masakra. Okej. Zacząłem mówić, że pierwsze odcinki to będą typu... Znaczy... Nie wiem, jak to powiedzieć, ale powiem to krótko, prosto, zwięźle, że postaram się coś w tym odcinku ogarnąć. To jest na razie taki pierwszy odcinek, taki troszeczkę nudniejszy odcinek. Jeśli chodzi o też no, o to jakieś nowe wersje Minecrafta, to będę wam, jak coś się pojawi nowego, ciekawego, to będę wam mówił o tym, jakieś informacje czy coś. Na razie na nic się nie wkopałem ciekawego. Ale jak coś znajdę, to od razu wam powiem. Pomiędzy pierwszym a drugim odcinkiem pozbieram troszeczkę cobblestone'a, drewna i postaram się wybudować jakąś prowizoryczną chatę, bo nie przepadam już za chatą z cegły, chociaż zobaczymy, jeśli będzie kilka opinii, żebym zbudował jednak chatę z cegły, no to zbuduję. Ale na razie jeśli nie muszę, to nie zrobię tego. Szkielet, nie przepadam z nimi. Więc się odwrócę. O, man, no kurczę, znowu. Znowu mnie to spotyka. To był mój pierwszy plan, więc tu pójdę. O, dude.
Świecę wam, dużo wam poświecę. Nic nie ma. Ale chyba te trzy jaskinie muszą być powiązane, skoro są po pierwsze blisko siebie. Po drugie, nagle zaczął mi bić w serce spawner. Ten głos, odgłos, no bo wiele osób mówi, że właśnie ten odgłos... <clears throat> Każdy odgłos ma... Każdy spawner ma inny odgłos. Dźwięk. I nie uczę się tego na pamięć, bo nie ma sensu. Lubię spotykać coś, co mnie zaskakuje, a nie co wiem, co po prostu wiem, co mnie czeka. Tak jakbym grał z cheatami, czy coś w tym stylu. Okej, tu nie świeciłem, ale zaświecę, bo to się może okazać, że tu coś było. Ale nie ma. Dobra, przygotuję się, bo tam może być coś więcej. 40 wystarczy, nie robiłem całego staka, bo się nie opłaca. A, mam 54. Ale nie będę wszystkich przypalał, bo się przyda. Się będę chciał przepalić żelazo. Coś. Okej, jedziemy. O, dude. O, man. Ło. A to nie fair. Enderman. Okej. Nie patrzę się na niego, nie patrzę się na niego. Fuck. Creeper. Okej. Chodźcie, chodźcie. Wybuchnij. Wybuchnij. Zabij go. Wybuchnij, zabij Endermana. No wybuchaj. Dobrze. Mam nadzieję, że go siepnę już tylko raz i zginie. Mhm. To był błąd. No i gdzie on jest? Okej. Powiedzmy, że go zabiłem. Uznajmy to, że go zabiłem. Żebym tutaj nie padł ze strachu, że on mnie zaraz zaatakuje. Uznajmy, że go zabiłem. Okej. Światło, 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 światło. Nastała światłość. Tylko w którym kierunku wyjdziemy? Dobra, wykopiemy się. Zobaczę, co tu będzie. O, miłe powitanie. Mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. Nic. Ała, ale nie zauważyłem wcześniej tej dziury. Okej. Wrócę się tam, powiedzmy, że chcę obeznać troszeczkę terenu. W sumie gadam, gadam. Ale nie patrzyłem się na długość odcinka. Wcześniej, kiedy to mówiłem, to było 42. A nie 42 minuty odcinku, tylko 42 minuty po godzinie 14.
Więc teraz jest 15:06 i kolejna noc. Naprawdę to jest zaskakujące. I ja chyba... Albo... Nie, nie zrobiłem pętli. Dobra, przedostanę się tam na drugą stronę, bo chcę naprawdę cholernie zobaczyć, gdzie jestem. Mam nadzieję, że jestem w jakimś normalnym miejscu. Nie jakimś zaskakującym. Znaczy w sumie może to być zaskakujące miejsce, ale żebym wiedział mniej więcej orientalnie gdzie... Tak, wiem gdzie jest. <clears throat> Byłem tutaj, tam żeśmy spoczęli w tamtym lesie, rozpoczęli w tamtym lesie. I tą górę, nie, tamtą górę żeśmy zwiedzili. Kawałek tylko. Chyba tak. A może jednak nie? Nie, to na pewno jest ta góra, tylko że to chyba ta góra jest z innej strony. Tu jedna dziura, tam druga dziura, tu trzecia dziura, to jest tylko Bóg światła. Tam jest szkielet. Szkielet. Ok. Naprawdę mógłbym ten odcinek jeszcze ciągnąć i ciągnąć i ciągnąć, bo tu jest tyle do zwiedzania, że po prostu masakra. Ale i tak będę to musiał podzielić na odcinki, tak, bo nie nagram odcinka kilkugodzinowego, bo nie ma to sensu, to jest chyba zombie. Ale to trudno. Ha! Mucha. Dobra, będziemy kończyć ten odcinek. Z miłym akcentem. Fazy księżyca, tak. Notch się spisał w tej wersji 1.2.4. No i to by było na tyle. Komentujcie. Łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, kiedy to ja postaram się znaleźć miejsce na... Miejsce, tylko miejsce na hacjendę. Także tym miłym akcentem kończymy. Cześć, czołem, pa!